Cześć, mam na imię Alicja i witam Was na kanale Biznes na słuchawkach. Dzisiejszy odcinek będzie nawiązaniem do poprzedniego, poświęconego motywacji oraz działaniom i narzędziom wspierającym proces motywacji. U nas w firmie jednym z takich narzędzi jest Media Portal, czyli nasz autorski unikatowy program motywacyjny. Ale zacznijmy od początku. Skąd wziął się pomysł na takie narzędzie? Wizją, która przyświecała nam od rozpoczęcia działalności, było stworzenie w strukturach Media System zgranej społeczności. Takiej, w której wszyscy jesteśmy sobie równi, traktujemy się z szacunkiem, integrujemy się i razem dążymy do wyznaczonych celów. Realizacja tego zamierzenia nie była jednak taka prosta. Musieliśmy bowiem odpowiedzieć sobie na pytanie, co zrobić, żeby każdy pracownik chciał stać się częścią społeczności Media System. Jaki jest jego profil, co go motywuje i napędza do nowych wyzwań. Motywatorów, jak wiadomo, jest bardzo wiele. Dla jednych kluczowe są kwestie materialne, takie jak dodatkowe wynagrodzenie czy nagroda rzeczowa. Dla innych liczy się słowna pochwała, dobra atmosfera, możliwość awansu czy szacunek. Receptą na sukces każdego programu motywacyjnego jest odpowiednio zdefiniowana grupa docelowa. Trzeba jasno odpowiedzieć sobie na pytanie, kto stanowi grupę mającą największy wpływ na osiągnięcie celu biznesowego i na kierunek, w którym zmierza przedsiębiorstwo. Co zamierzaliśmy osiągnąć? Przede wszystkim zależało nam na tym, aby nasi pracownicy chcieli identyfikować się z firmą oraz by razem z nami budowali społeczność. Zaczęliśmy więc od zebrania danych demograficznych dotyczących osób zatrudnionych w naszej firmie. Jak się okazało, 66% pracowników Media System to kobiety, a 34% to mężczyźni. Ponad połowę zatrudnionych stanowią osoby pomiędzy 22 a 29 rokiem życia. 35% osób pracuje w firmie ponad 2 lata. Biorąc pod uwagę przytoczone dane, musieliśmy znaleźć złoty środek, dzięki któremu zaangażujemy w budowę naszej społeczności wszystkich pracowników ze szczególnym uwzględnieniem naszej grupy docelowej, czyli młodych ludzi. W efekcie naszych poszukiwań i działań mocno wspartych przez dział marketingu oraz IT powstał Media Portal. Jest to system stanowiący element zarządzania zasobami ludzkimi, który angażuje pracowników, tworzy więź oraz buduje kulturę organizacyjną przedsiębiorstwa. Media Portal sprawia, że nowo zatrudniony pracownik już od pierwszych dni w firmie współtworzy społeczność Mediacity, bo tak nazywamy naszą społeczność wewnątrz organizacji Media System. Zanim przedstawię Wam funkcjonalności, muszę dodać, że Media Portal posiada element grywalizacji.
Bowiem za wykonywanie określonych zadań otrzymuje się punkty, które w określonych momentach można wymieniać na nagrody. Wracając do funkcjonalności, przedstawię Wam 10 funkcji Media Portalu, które uznajemy za kluczowe. Jedną z głównych funkcji jest zarządzanie czasem pracy. Każdy z pracowników ma za zadanie codziennie wypełniać ewidencję czasu pracy. Na początku dnia logujemy się do systemu, a na koniec wylogowujemy, stąd pobierane są godziny naszych logów. Rozwiązanie okazało się szczególnie przydatne podczas pracy zdalnej. Jeżeli chce się otrzymywać punkty za frekwencję, należy na początku miesiąca zadeklarować liczbę godzin, którą zamierza się przepracować w danym miesiącu. Na projektach zmianowych możliwe jest również planowanie zmian bądź określanie swojej dyspozycyjności. Jak wiadomo, praca na popołudniową zmianę przez wiele osób jest tą mniej preferowaną opcją, dlatego u nas premiowana jest dodatkowymi punktami. Jeżeli ilość przepracowanych godzin będzie w 100% zgodna z zadeklarowaną, wtedy otrzymujemy maksymalną ilość punktów. Ale jeżeli rzeczywistość znacznie odbiega od planów, wtedy nie dostajemy punktów za ten parametr. Celem tego narzędzia jest odpowiedzialne planowanie czasu pracy i mobilizacja do dotrzymania zobowiązania. Do tego jest to ułatwienie dla przełożonych i kadr, jeżeli chodzi o zarządzanie zmianami, jak i urlopami. W 2020 roku prawie połowa deklaracji była punktowana maksymalną ilością punktów, czyli była zgodna z planami w 100%. Następną funkcjonalnością systemu, jak i możliwością zebrania dużej ilości punktów jest akcja Poleć znajomego. Założeniem jest polecenie firmy znajomym i zaproszenie ich na rekrutację. Firma pozyskuje kandydatów, którzy mają informacje o firmie z pierwszej ręki, a potencjalni pracownicy przy podjęciu pracy czują się pewniej, mając zaufaną osobę w pobliżu i znając organizację jeszcze przed przystąpieniem do pracy. Punkty przyznawane są nie tylko za polecenie, ale również za przepracowane przez daną osobę miesiące. Im dłuższy staż, tym większa ilość punktów do zdobycia. Od początku trwania tej akcji, czyli od 2018 roku, pozyskaliśmy już prawie 200 pracowników. Są to wartościowe kontrakty, ponieważ według statystyk osoby z polecenia zostają z nami dłużej i od początku są bardziej zaangażowane. Kolejnym aspektem, który umożliwia nam Media Portal, jest rozwój mediów społecznościowych naszej firmy przez aktywności pracowników na profilach firmowych. Jeżeli chce się otrzymać punkty, należy na bieżąco komentować i udostępniać posty znajdujące się na profilach. Punktowane są również publikacje artykułów na bloga. Jeżeli pracownik wyraża chęć napisania merytorycznego artykułu związanego z wykonywaną pracą, wspieramy go w tym zadaniu, wspólnie pracując nad tematem. Chcemy, aby wszyscy pracownicy tworzyli content na naszych profilach, a ruch w postaci nagradzania punktami działa na plus przy osobach, które na co dzień nie są superaktywne w mediach społecznościowych. Portal służy również do rozwoju organizacji. Dajemy pracownikom możliwość zgłaszania innowacji dotyczących pracy czy firmy. W Mediaportalu znajduje się formularz, w którym można dokładnie opisać swoją ideę.
Jest kilka kategorii, pod które można podpiąć pomysł. Kategorie to aranżacja wnętrza, procesy sprzedaży, systemy IT, motywacja, konkursy i wydarzenia wewnętrzne. Każda zgłoszona innowacja zostaje zaopiniowana. Pozytywnie zaopiniowana jest dodatkowo punktowana, a żeby uzyskać maksymalną ilość punktów, należy pomóc przy jej wdrożeniu. Celem tego narzędzia jest promowanie kreatywnych pomysłów, jak i umożliwianie wszystkim członkom naszej społeczności aktywny udział w zmienianiu firmy. Portal wspiera również wewnętrzne życie firmy i daje możliwość zebrania punktów za różne aktywności związane z organizacją. Żeby otrzymywać punkty, trzeba brać w nich udział. Takie akcje specjalne organizowane są przynajmniej raz w miesiącu. Mogą one być indywidualne bądź grupowe. Przykładem akcji jest na przykład kolorowy piątek w wakacyjne dni, kiedy losowany jest kolor tygodnia i cała firma chodzi barwnie ubrana, bądź święta niestandardowe, tak jak na przykład Dzień Kota, w którym dzielimy się na Facebooku zdjęciami naszych pociech. Informacje o akcjach udostępniane są na firmowych social mediach, bezpośrednio przez przełożonych, a także na samej platformie Media Portalu, bowiem służy ona również jako źródło informacji o wydarzeniach firmowych, konkursach i akcjach. Związana z tym jest kolejna funkcja, czyli tablica ogłoszeń, która daje dostęp do bieżących informacji i aktualnych wydarzeń. Jest to miejsce agregujące ważne informacje związane z firmą. Na tablicy umieszczane są także ankiety, obowiązkowe do przejścia przez wszystkich pracowników, czy informacje o akcjach charytatywnych. Jeżeli są wprowadzane nowe procedury, to dokument wyświetli się każdemu zaraz po zalogowaniu i wymaga poświęcenia odpowiedniej ilości czasu na przeczytanie i potwierdzenie zapoznania się ze zmianami. To rozwiązanie również okazało się szczególnie przydatne podczas pracy zdalnej, bo dzięki temu wszyscy pracownicy znają najświeższe informacje. Aspektem przydatnym w codziennej pracy jest również baza wiedzy, czyli dostęp do niezbędnych do pracy narzędzi, takich jak na przykład weryfikator kodów kreskowych, dostęp do regulaminów, informacji związanych z obsługiwanym projektem czy szkoleń w formie online. Media Portal jest również narzędziem wspierającym sprzedaż. Daje dostęp do raportów i statystyk sprzedażowych. Konsultanci na bieżąco widzą statystyki wykonanych połączeń, a koordynator widzi dane dotyczące całego zespołu, również z podziałem na poszczególne jednostki. Portal udostępnia na przykład monitoring rozmów, wyświetlają się rozmowy wykonane przez danego konsultanta, które zostały sprawdzone przez dział jakości. Rozmowy zaopiniowane negatywnie są omawiane, aby poprawić ich jakość. Koordynator za pośrednictwem portalu analizuje również dzienne statystyki aktywności, czyli ile rozmów zostało przeprowadzonych, jakie są ich statusy, jaki był sumaryczny czas połączeń, a w projektach sprzedażowych wynik sprzedaży. Niezwykle istotnym elementem Media Portalu jest mediakiosk, czyli nasz sklep, miejsce umożliwiające pracownikom raz na 3 miesiące wymianę zdobytych punktów na cenne nagrody. Wartościowe gadżety firmowe, gry, vouchery do lokalnych restauracji i punktów rozrywkowych, bony podarunkowe, czy na przykład możliwość wybrania dodatkowego dnia wolnego.
Z naszych danych wynika, że aż 92% pracowników aktywnie zbiera punkty. Co więcej, wprowadziliśmy bonus roczny przyznawany w marcu z okazji urodzin Media Portalu. Każda osoba, która przepracowała pełny rok od rocznicy otwarcia Mediakiosku, ma szansę zdobyć ekstra punkty pod warunkiem spełnienia dodatkowych parametrów, takich jak 100% frekwencja miesięczna, minimum 9 razy w ciągu roku. W 2020 roku prawie 50% pracowników otrzymało ten bonus. A to tylko potwierdza, że pracownicy starają się dobrze planować czas pracy, a punkty do Mediakiosku stanowią ważny element systemu motywacyjnego, wpływając przy tym na zmniejszanie rotacji w zespole. Jako firma angażujemy się w wiele akcji charytatywnych i umożliwiamy przeznaczanie punktów na szczytne cele. W jakich akcjach bierzemy udział? Są takie, w których uczestniczymy rok w rok, jak na przykład WOŚP, Szlachetna Paczka, wsparcie dla lokalnych domów dziecka czy schronisk dla zwierząt. W czasie zbiórek umożliwiamy przekazywanie punktów w postaci darowizny bądź zakupu cegiełki. Gro pracowników jest w stanie oddać wszystkie swoje punkty na te szczytne cele. Z ciekawostek, w 2019 roku średnia roczna ilość punktów uzbierana przez pracownika wynosiła 119. Natomiast w roku 2020 było to już 143. A taka punktacja umożliwia zakup na przykład podwójnego biletu do kina i vouchera do restauracji. Więc pomimo ciężkiego okresu związanego z pandemią, widoczna jest zatem tendencja wzrostowa w poziomie zaangażowania naszych pracowników oraz ich chęci uczestnictwa w życiu Mediacity. Wprowadzenie podobnego systemu rekomendujemy wszystkim firmom, które borykają się z problemami dużej rotacji wśród zatrudnionych osób oraz brakiem motywacji. Media Portal, dobrze dostosowany do specyfiki konkretnego biznesu i realizowanych zadań, może okazać się ważnym elementem budującym kulturę organizacyjną każdego przedsiębiorstwa. Pamiętajmy, że Media Portal to program lojalnościowy, który nie ma wpływu na wynagrodzenie czy premię. Uczestnikami programu mogą być wszyscy pracownicy Media System, a udział jest dobrowolny. Z badań i ankiet wiemy, że pracownicy chętnie zbierają punkty i czekają na nowe akcje, które im to umożliwią. Chcą się angażować w życie firmy i być częścią społeczności. Podsumowując, nasze narzędzie angażuje pracowników do aktywności związanych z życiem firmy, jak i motywuje do pracy. Dodatkowo służy jako narzędzie back-office'owe wspierające sprzedaż oraz działania posprzedażowe. U nas się sprawdza, dlatego cały czas jej rozwijamy i dostosowujemy do aktualnych potrzeb. Tyle na dziś, ale jestem pewna, że Media Portal jeszcze nie raz pojawi się na naszym kanale. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.